Cześć, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta, a tak naprawdę jesteśmy na moim serwerze. Jest on podobny do Thunder Island. No i to w sumie tyle, co chciałbym wam powiedzieć i chciałbym was oprowadzić na serwerze. Proszę, przepraszam za lagi. Więc tak, ym, witaj w Ginko Marzeniach. Taka podpowiedź, porozmawiaj z rybakiem, a dokładnie idź do pulpitu i idź robić questy, żeby odpłynąć z tej wyspy. Serwer jest otwarty od ósmej do dwudziestej czwartej. Powodzenia, Ginek. Jak chcesz iść na survival, ukośnik T P R, rób questy po kolei, bo dostaniesz, bo nie dostaniesz nagród. No i chodzi o to na tym serwerze, że robicie nagrody, znaczy robicie questy, no i jest to taka fabuła jak na przykład na Thunder Island i są właśnie takie mm, nawet, na przykład questy poboczne, jak na przykład quest y, ten, no ale wam tu, no jest on bardzo nieukryty, ale chodzi o niego, że masz gdzie znaleźć dwie głowy lisa. No i tutaj w sumie zaczynacie właśnie questy tu, a oczywiście administratorzy, czyli twórcy pseudo, autorzy Ginek dwa Gaming i Kostek trzydzieści dwa Podłoga siedem, czyli no masz, macie link w opisie do niego e, i ogólnie mm, wpadajcie na ten serwer, bo jest on, e, bo start serwera jest pier-, pierwszego lipca, e, no i w sumie jeszcze musimy tu dużo zrobić. E, a jak wy, serwer wystartuje, co piątek wejdą nowe questy, będzie taki mini update'ik i będą questy. I mogę wam podpowiedzieć co na, po-, na początek, że jak zrespicie się, przeczytacie tę tabliczkę w Ginko Marzeniach, udaj się do rybaka, jest on obok ciebie. No i w sumie tutaj macie rybaka, no i tu wam powie, że macie iść do drwala. No i polecam właśnie nie wchodzić w tą pajęczynkę, bo z-, zgryfuję wam gierkę. No i patrzcie też, yy, uwagę, zwracajcie uwagę właśnie, yy, na tabliczki. Są one bardzo, bardzo ukryte. Typu tu jeszcze nie zrobiłem, tam mamy łowcę. Yy, tu na te ludziki nie zwracajcie uwagi, ponieważ mm, właśnie to są normalni ludzie, tu mam, y, nieważne kogo, żeby wam nie, nie spoilerować, tam coś jest. Po prostu pierwszego lipca się doczekacie. Mam nadzieję, że serwer wam się spodoba. E, no nie wiem, czy wam się spodoba, mam nadzieję, że wam się spodoba. E, no nie wiem, na przykład typu easter egg, no to, to jest to. <laughs> Taki misio. No mam nadzieję, że wam się serwer spodoba. E, tu mamy na przykład, no dowiecie się, że wam nie zgryfować właśnie tutaj fabuły. Fabułę o to chodzi, że dobra, po prostu nie będę wam spoilerować. E, mam nadzieję, że fa- fajnie wam się przyjmie ten serwer. Do widzenia, cześć.